Siemanko widzowie, z tej strony Adamix i zobaczcie, dzisiaj gramy w Territorial IO, tylko że jest taka fajna mapka, ale słuchajcie, mam dla was niespodziankę, bo ja przejąłem kanał Jessiki, ale Jessica jest z nami, ponieważ połączyłem się z nią na Microsoft Teams. Powiedz coś, Jessica!
Siemanko widzowie, tu Jessica i ja dzisiaj wam zapraszam. Mam nadzieję, że Adamix dobrze zrobił ten kanał i dobrze będzie nad nim sprawował kontrolę. No i ja będę tutaj pilnować tego filmika troszkę.
Tak, Jessica nadal jest w Kenii i plotki o tym, że pożarł ją aligator złośliwy, to kłamstwo, bo Jessica z nami jest i dzisiaj właśnie z nią gadam przez Microsoft Teams. Jessica, żyjesz?
Tak.
To dobrze.
Ale rzeczywiście w tej Kenii to jednak trochę zimno.
Zimno? A dlaczego? Tam pustynia lodowa?
No bo to jest bardzo wysoko na biegunie.
A, bo tam pustynia lodowa.
Ale rzeczywiście.
Fajnie masz, że do takiej Kenii pojechałaś.
No i kąpiemy się w basenie z palmami.
Serio? Tak za darmo?
Za darmo? No ale rzeczywiście.
Fajnie. Ja to bym ci zazdrościł, jakbym był na twoim miejscu.
No wiem, ale nie jesteś. <laughs>
No wiem, ale u nas w Bydgoszczy też jest fajnie, wiesz?
No niby jak?
No, u nas były ostatnio święta Bożego Rodzenia.
A kto się narodził?
Nie wiem.
Pewnie ty.
Nie, nie ja. Ja się urodziłem 9 lat temu.
Co? A ja myślałam, że dwa.
Nie. Przestań tak mówić, Jessica.
Ha, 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 ha. A jak tam ci idzie w Territorial IO?
No właśnie, już prawie zająłem całą Norwegię.
Jej, brawo.
Bo wiesz, to jest mapka Europy.
O, ej,
To jest mapka Europy i ja właśnie w nią gram.
Ej, ale pozioma, za chwilę mówisz. Jędrek, a ty za 5 sekund. Okej?
Ej, to się nagrywa, nie mów tak.
A, przepraszam.
Proszę, proszę.
Nie, pozioma, nie teraz.
A, do jakiej poziomy mówisz? Tak się nazywa twój aligator złośliwy?
Tak.
Fajnie, też chciałbym mieć takie domowe zwierzątko.
Ale ty nie umiesz.
Serio? Szkoda.
Chyba.
No to szkoda, wiesz?
Okej.
Już musisz iść?
Nie.
To dobrze. Myślałem, że cię mamusia woła na obiad z dziczyzny.
A co tam u ciebie w Territorial i
No właśnie już przejąłem prawie całą Skandynawię. Bo wiesz, ja gram w Territorial IO.
Pozioma, nie graj! Pozioma, nie gryź!
Ugryź cię aligator złośliwy? Słuchajcie, widzowie, chyba to jednak się stało. Umarła Jessica.
Pyszna ta Jessica.
A nie! Jessica nie umarła, tylko zjadła poziomę. Tak? Jessica, żyjesz? Żyje czy nie żyje? Oto jest pytanie.
Ja tutaj krokodyl pozioma.
O nie! On nawet umie mówić!
Ciebie też wiem.
Ale my gadamy przez telefon, pozioma.
Jak to? To przyjdę do ciebie.
Nie! Nie! Idzie! Widzowie, idzie! Idzie! I co?
I co?
Jestem przy tobie!